Szczęść Boże! Witaj na kanale Spokój z Nieba. Dzisiejsza medytacja z Panem Jezusem będzie idealna, jeśli od pewnego czasu towarzyszy Ci smutek. Wiara w Chrystusa i głęboka relacja z Nim przyniesie Ci otuchę, pomoże wstać z kolan i uwierzyć w lepsze jutro. Wysłuchaj nagrania w cichym, spokojnym miejscu, przed lub po prywatnej modlitwie. Delikatnie zamknij oczy. Poświęć parę chwil, by nie myśleć o niczym, by przed oczami mieć tylko postać Jezusa, by poczuć Jego obecność wokół siebie. Chrystus powiedział: Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Wśród 8 Bożych błogosławieństw, błogosławieństwo o zasmuconych znajduje się już na początku. Pan Jezus dobrze wie, czym jest smutek. Wie, jaki to ciężar. Zna wszystkie Twoje troski. Wie, czym są spowodowane. Widzi każdą Twoją łzę, każdy smutny dzień. Zawsze Ci towarzyszy. Jezus obiecał Ci, że odnajdziesz pocieszenie. On już dziś chce podnieść Cię z kolan, pokazać Ci, że życie nie kończy się na Twoich zmartwieniach. Pozwól Mu dodać sobie otuchy. Otwórz serce na Jego dary. Dla Niego nie ma nic niemożliwego. Nie trać nadziei.
Pan Jezus powiedział również: dlatego powiadam wam, nie troszczcie się zbytnio o swoje życie, o to, co macie jeść i pić, ani o swoje ciało, czym się macie przyodziać. Czyż życie nie znaczy więcej niż pokarm, a ciało więcej niż odzienie? Chrystus wyraźnie mówi, że najważniejsze powinno być dla nas życie duchowe. Czy Twoje troski nie wiążą się zbytnio z tym, co doczesne, z tym, co przemija? Dążysz przecież do Bożego Królestwa. Życie tu na ziemi to nie wszystko, co Cię czeka. Pan Bóg wie, czego Ci tu trzeba. Nie zawsze Twoje życie układa się tak, jakbyś chciał, ale postaraj się zauważać wszystkie Boże dary, którymi zostałeś obdarowany. Skup się na tym, co dobre, zamiast na tym, co złe. Codziennie pielęgnuj w sobie wdzięczność względem Pana Boga. Dał Ci tak wiele. Pan Jezus powiedział: Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Modlitwa to wielka moc. Modląc się, nabierasz siły i mądrości. Zbliżasz się do Pana Boga. Teraz, zgodnie z zaleceniem Jezusa, przedstaw Panu Bogu swoje troski. Wyrzuć to z siebie. Opowiedz Mu jak przyjacielowi, co cię boli. On zrozumie wszystko i pomoże ci tak, by było to najlepsze dla twojej duszy.
Możesz teraz otworzyć oczy lub trwać dalej w prywatnej modlitwie. Dziękuję za wspólne rozważanie. Jeśli chcesz zbliżyć się do Pana Boga, a przy tym wyciszyć się i pozbyć stresu, subskrybuj kanał Spokój z Nieba.